Chciałam się podzielić takim krótkim przykładem, który usłyszałam w ubiegłą niedzielę, dotyczący nowenny pompejańskiej. Zakładaliśmy w Międzygrodziu szerzenie wspólnoty Apostolstwa Dobrej Śmierci. W czasie właśnie mówienia o apostolstwie nadmieniłam również, że taką gałęzią, która bardzo dynamicznie się rozwija przy apostolstwie, jest właśnie nabożeństwa pompejańskie, a szczególnie Nowenna Pompejańska. I później jedna z pań powiedziała, że chciałaby przekazać mi świadectwo. Nagle zmarł jej mąż w wieku 40 lat. Był to ogromny ból, cios dla niej, dla jej rodziców w podeszłym wieku i dla siedmioletniej córeczki. Teraz zauważyła, że nie poradzi sobie sama, jeżeli nie zrobi prawa jazdy. Przecież rodziców trzeba zawieźć do lekarza, do pracy, córeczkę do szkoły. Jest samochód. Ale czy teraz zda ona taki egzamin i czy w ogóle podoła temu, aby ukończyć taki kurs i zdać egzamin i uzyskać prawo jazdy. I wtedy przyszło jej do głowy, że przecież jest taka furtka i że będzie prosiła panią Pompejańską, odmawiając nowennę, aby pomogła jej zarówno w egzaminach tych teoretycznych, jak i praktycznych, a nade wszystko najbardziej bała się prowadzenia samochodu w ogóle. I mówi, że ufała Maryi i uczyła się. I prosiła ją, zapraszała do tego, do każdej jazdy. I mówi, kiedy przyszedł ten dzień zdawania egzaminu, wtedy pomyślała, czy zda ten egzamin praktyczny. Tego najwięcej się bała. I tak się złożyło, że akurat w tym dniu, kiedy zdawała ten egzamin, zepsuł się samochód, na którym uczyła się, na którym pobierała te lekcje jazdy, i zupełnie inny samochód dali jej do dyspozycji. Ale była pełna zawierzenia Maryi i wierzyła, że będzie musiała sobie poradzić. I mówi, że dzięki nowennie pompejańskiej za pierwszym razem zdał egzamin teoretyczny i praktyczny.
Była przeszczęśliwa i odważnie wsiadała do tego samochodu, że może służyć swojemu dziecku i swoim rodzicom. Chwała Maryi za to, że uprosiła jej tą łaskę zdobycia prawa jazdy.